Zobaczcie, na pociechę rozpracowałem, o co chodzi z magnetofonem w tym Senatorze. Znaczy, no nie rozwiązałem problemu, dlaczego on się czasem wyłącza, zwłaszcza na początku, bo jak się trochę tak popstryka albo na pauzę daje i włączy, to on przestaje się wyłączać. Także to jest dziwne, no ale oprócz tego, no z tym idzie dojść do ładu. Czasem w ogóle się nie wyłącza, a czasem trzeba kilka razy psztyk, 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 zanim zaskoczy i już się przestanie wyłączać. Ale no drugi, znaczy no najbardziej taki irytujący problem to było to, że on coś trochę mułowato grał, tak jakby głowica była niedostrojona i nie wiedziałem, jak ją dostroić. No i bardzo dobrze, że tego nie robiłem. Klapkę się zwyczajnie podciąga do góry, nawet tutaj nie trzeba zaślepek zdejmować i śrubek odkręcać. Ona ma zatrzaski, się ją normalnie do góry wyciąga się tą klapkę. I dobrze, że nie grzebałem w głowicy, bo wystarczyło kasetę docisnąć. Ja tam taki korek na razie włożyłem, prowizorkę zrobiłem, bo nie wiem dlaczego ta taśma, znaczy kaseta nie siedzi w kieszeni prawidłowo, nie dociska tam do ścianki magnetofonu. No i właśnie tam włożyłem taki koreczek na razie prowizorycznie i no spełnia to swoją funkcję, że dociska tą kasetę i już Senator nie ma problemu z sopranami na magnetofonie, nie trzeba przy głowicy kombinować. Sopraniki są bardzo ładne.
On the streets with no you. If you wish upon a star, here's the place.
Sopraniki są prawidłowe, także no super sprawa na pociechę.
Come together in
Teraz mogę sobie słuchać tego Senatora. No DT75 na razie w tej kuchni mi pasuje. Nie wiem dlaczego, chyba zaczynam się z powrotem bardziej do DT75 przekonywać niż EDA 90. ED90 to jest zwyczajny taki taraban, trochę ma ten bas większy, ale wcale nie ładniejszy. DT75 nie gra jakoś gorzej basowo od tego EDA 90. No może trochę słabiej, ale ładniej. Jakby tak, no może nie to, że naturalniej, ale może tak nie bije, nie dudni tak jak ED90. ED90 niby ma te basy mocniejsze, ale takie trochę bardziej dudniące. Też zależy od muzyki. No ogólnie jest mocniejszy, ale DT75 ma o wiele ładniejsze te soprany. Tego mi się go przyjemnie słucha. DT75 to jest taki odpowiednik Kondora, najbardziej detaliczny magnetofon po naszym polskim Kondorze. I no to ma jednak swój urok. Dlatego DT75 na razie niech sobie stoi w kuchni, a Senator dalej tutaj.
No bo jeśli senatora wyniosę tam, no to tutaj jedynie Sanwa mi zostanie, dopóki Kuba nie ogarnie 50-85. A no on pójdzie do Kuby, bo wiem, że Kuba jak się przyłoży, to potrafi, bo EDA 90 naprawił bardzo dobrze. DT75 też jeździł 3 razy, ale to była wina zębatek, które nie trzymały się na osiach, także musiał Kuba tam kilka razy podchodzić do niego, żeby w końcu umocować te zębatki tak jak trzeba. I też jest do tej pory wszystko super, także myślę, że 50-85 też ogarnie i będzie git. A na razie zmykam hejaski. Ale tego gniota jeszcze pogonię, coś zobaczę, co jest dalej. A dalej jest koniec strony. A co było na początku tej strony? Tej drugiej strony. Następny gniot. Dobra, to nie będę tracił czasu na przewijanie, zmykam hejaski.